Dzień dobry, witam wszystkich pasieczników. Zobaczcie, cóż za piękna miejscówka, 8 hektarów rzepaku i zaraz lasek akacjowy. To właśnie dzisiaj o robinii odcinek, tak więc zapraszam. Jak zawsze od początku, co warto wiedzieć, wyjeżdżając na pożytek akacjowy? To warto wiedzieć, że jest to drzewo amerykańskie bardzo odporne na suszę i na słabe warunki glebowe. Tak więc wypiera nasze rodzime gatunki roślin i w lasach państwowych jest już praktycznie tępiona. Ale wciąż jest jej dużo, około 300 tysięcy hektarów w Polsce, więc jest gdzie wywieźć pszczoły. Z czym się liczyć, jeśli się już wyjeżdża? Przede wszystkim, pomimo tej odporności na suszę i na brak wody, jest nieodporna na przymrozki. Tak więc pierwsze zagrożenie jest takie, że w okolicach zimnej zośki, co się nawet zdarza w województwie opolskim, są ujemne temperatury. Co prawda niby przygruntowe, ale tak naprawdę to często sięgają do 2 metrów, a pędy kwiatowe są bardzo na to wrażliwe, natychmiast czarnieją, no i oczywiście nie ma szans na nektarowanie. Wtedy nektarują tylko korony, więc znacznie nektarowanie spada. Druga sprawa to to, że kwiatek pojedynczy żyje mniej więcej 7 dni, z czego dopiero w trzecim dniu jest na tyle duży, że pszczoła może do niego wejść i pobrać nektar. Żeby nie było tak różowo, no to nawet pomimo tego, że jest trzeci dzień, a jest chłodno, to pszczoła i tak się nie może dostać do tego właśnie nektaru, ponieważ ścianki kwiatka są zbyt sztywne, no i niestety pszczoła nie ma na tyle siły, żeby tam się po prostu wepchnąć. Jeśli dodamy do tego pogodę burzową, która mniej więcej właśnie zdarza się bardzo często na przełomie maja i czerwca, wtedy kiedy akacja zaczyna kwitnąć, u nas przynajmniej, no to mamy już kolejną klęskę pogodową, którą możemy zaliczyć. I po prostu podchodząc do akacji, wtedy kwiatki wszystkie leżą pod drzewem, a na drzewie jest niewiele tego, więc nektarowanie również ograniczone. Jeśli nie pada deszcz, to jest upał. Jeśli jest upał, to przy takim intensywnym wietrze w okolicach południa nektarowanie ustaje, bo po prostu nektar wysycha. Tyle rzeczy, jak widzicie, czyha na akację, to jest najbardziej czuły, jeśli chodzi o właśnie warunki pogodowe pożytek. To dlatego właśnie, że jest bardzo krótki, on trwa maksymalnie 14 dni, tak naprawdę na maksa, bo przeważnie to po 10 jest już po temacie.
Pocieszające jest to, że w trakcie kwitnienia właśnie robinii kwitną też inne rzeczy, więc wyjeżdżając na to, jeśli ona zawiedzie, mamy szansę, że gdzieś tam pszczoły dopakują czegoś innego po prostu do miodni i z czymś tam przyjedziemy. Ja na robinię nie wyjeżdżam, bo takich lasków mam tutaj kilka. Nie zdarzyło mi się jednak pobrać nigdy czystego miodu akacjowego. Czysty miód akacjowy jest praktycznie przeźroczysty. Tutaj, jak widzicie, mam właśnie słoik tak zwanego wielokwiatu letniego. To jest właśnie miód z dużym udziałem robinii, to dlatego, że on jeszcze nie skrystalizował. Wszystkie miody już są po prostu skrystalizowane, a to pomimo tego, że jest 15 stopni w magazynku, ciągle jest płynne. To jest najlepszy dowód na właśnie duży udział nektaru z akacji. Nazywam to wielokwiatem, bo ja nie lubię takiego krętactwa. Dobry miód sprzeda się i tak, niezależnie od tego, jak go nazwiemy, więc nie będę tego nazywał czystą akacją, bo ktoś może czuć się zawiedziony. Sam tak miałem, gdy nie miałem jeszcze pszczół. Kupowałem na przykład grykę, która nie stała koło gryki, więc nie będę się wpisywał w ten trend jakby takiego naciągacza, bo to jest tylko jednorazowe. Niemniej po prostu nie jest tak nigdy, żeby po prostu tego nektaru nie było. Zawsze coś się ukręci. I teraz najważniejszy punkt programu dla mnie. Te osoby, które nie oglądały pierwszego tego odcinka o rzepaku, to tylko w skrócie powiem, że ja wtedy właśnie wymieniam matki, podkładam mateczniki na wygryzieniu i mniej więcej, gdy trzeba by było robić miodobranie akacjowe, trafia się krótki okres bezczerwiowy i wtedy ambrozolem atakuje warozę. Oczywiście ona wróci do rodzin poprzez loty, ale tępimy ją już, na tyle ją trzymamy po prostu krótko, że ona się nie namnoży za bardzo do lata i po lipie dużo łatwiej będzie nam po prostu ją zlikwidować. To jest bardzo ważny punkt. Staram się to robić tak, żeby to był właśnie jakiś taki spójny harmonogram za jednym otworzeniem ula, żeby zrobić kilka rzeczy. Tak naprawdę na rzepaku wymieniam matki, robię odkłady, odświeżam węzłem gniazdo. Trzy rzeczy naraz. Tutaj robię miodobranie, polewam ambrozolem, tępię warozę. Wszystko to się sprowadza do tego, żeby jak najmniej się narobić, to tak najprościej mówiąc, ale to też służy pszczołom, to nie tylko chodzi jakby tutaj o pszczelarza, bo pszczoły też nie lubią zbyt częstej ingerencji. No i tu zbliżamy się już do końca odcinka właśnie na wariackich papierach, bo tak to wygląda. Jeśli ominą nas te wszystkie pogodowe zawirowania, no to trzeba mieć naprawdę dużą ilość suszu i dokładać, żeby pszczoły nie ograniczyły matki w czerwieniu, zalewając gniazdo. No ale jak tu mieć dużą ilość suszu, gdy jesteśmy po rzepaku i często jest tak, że rzepak jeszcze jest niedojrzały, nie możemy tego wywirować, pojawiają się roje. Tak więc dlatego właśnie tutaj zwracam uwagę na to, żeby korzystać z tych możliwości, które są w 100%, robić parę rzeczy naraz, żeby nam po prostu było łatwiej. Stąd ten cały mój schemat, który Wam tutaj przedstawiam. Staram się, żeby te przekazywane przeze mnie informacje nie były takie jakieś, wiecie, oczywiste i oklepane. Na YouTubie jest bardzo dużo pszczelarzy, ja nawet nie wiedziałem, że taka jest obfitość. To akurat dobrze, ale myślę, że jedynym tematem, w którym będę powielał te same informacje, to będzie waroza, bo na ten temat trzeba ciągle klepać. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam, chętnie na nie odpowiem. Dziękuję Wam za uwagę. W kontakcie.